Sny to bez wątpienia fascynująca i naprawdę niesamowita dziedzina naszego życia. Często nie zwracamy na nie uwagi, ale trzeba mieć na względzie, że marzenia senne to brama do rzeczy niezwykłych i niesamowitych, ale także do naszych tajemnic, z których sami możemy nie zdawać sobie sprawy. Wiele religii, wierzeń twierdziło, że poprzez sny można komunikować się z Bogiem lub bogami, aniołami, duchami, ale także demonami. W stanie snów mamy też dostęp do wielu paranormalnych wydarzeń, jak prorocze sny, a nawet bilokacja. Warto wspomnieć, że znana postać, czyli zakonnik ojciec Pio, który miał doświadczać stanu bilokacji, zawsze miał znajdować się w stanie spoczynku. To wtedy jego druga postać miała podróżować w inne miejsca i wielu ludzi miało go ujrzeć. Czy będąc w stanie snów możemy się fizycznie rozdwoić? Tak właśnie twierdzili świadkowie paranormalnych zdolności ojca Pio, ale to nie jest wszystko, bo będąc we śnie mamy też możliwość się rozdwoić, choć w inny sposób niż w przypadku bilokacji. Tu nie chodzi o fizyczne zjawisko, a o duchowe. Chodzi o zjawisko O B, czyli projekcji astralnej. To tajemniczy stan, który opisuje ogrom osób zajmujących się paranormalnymi zjawiskami. I choć często nie zdajemy sobie z niego sprawy, bardzo wielu z nas ma go doświadczać. O B to zjawisko, w którym nasz duch wychodzi z ciała i podróżuje nie tylko po tym planie, ale i w innych wymiarach. I choć sceptyków co do O B jest wielu, to wcale nie mniej było takich osób co do zjawiska świadomego snu, które przez lata było wyśmiewane, a nawet dalej jest wyśmiewane. Świadome sny to bowiem sny, w których w pewnej chwili zdajemy sobie nagle sprawę, że to wszystko, co widzimy, to jest tylko senne marzenie i wiemy o tym, gdzie naprawdę żyjemy, a to wszystko to po prostu sen. To niesamowite zjawisko, bo gdy zdamy sobie sprawę, że to tylko sen, możemy przejąć kontrolę nad snem i realizować go jak tylko chcemy. Dziś już zjawisko świadomego snu zostało bardziej zbadane, a świadków, którzy go doświadczyli, jest taki ogrom, że nie ma mowy, by w niego wierzyć lub nie. Ono po prostu istnieje. Specjaliści z amerykańskiego Centrum Hospicjów i Opieki Paliatywnej w Buffalo obserwują pacjentów od dziesięciu lat i dokonali dość intrygującego odkrycia. Okazuje się, że na krótko przed końcem swego życia ludzie zaczynają miewać te same tajemnicze senne marzenia. Osoby, które na chwilę miały być po tak zwanej drugiej stronie, często opowiadają o dziwnych wizjach. Z reguły całe życie przelatuje im przed oczami, po czym trafiają do ciemnego tunelu, który kończy się jasnym światłem, a niektórzy nawet spotykają krewnych, którzy od dawna nie żyją.
Niektórzy opisują nawet bardziej skomplikowane zjawiska, jak widzenie piekła lub nieba, albo doświadczanie Jezusa, ale także bogów innych wierzeń. Pewien chłopiec, który podobno miał odwiedzić zaświaty, twierdził nawet, że trafił do pięknego miejsca pełnego drzwi. Za jednymi z nich miał ujrzeć części ciał ludzkich, które mają służyć boskim istotom, by leczyć ludzi, którzy się u nich znajdują. Te doświadczenia z tamtej strony są naprawdę niesamowite. Niektórzy twierdzą, że rozmawiali z demonami, doświadczyli też tego, jak radzą sobie ludzie w piekle. Okazuje się jednak, że być może paranormalne wizje zaczynają się jeszcze zanim nasze ciało na chwilę lub na stałe wykaże oznaki zaniku życia. Te dziesięcioletnie badania przeprowadzone przez naukowców z Buffalo Hospicjum i Centrum Opieki Paliatywnej pod kierownictwem Christophera Kerra pokazują, że na trzy tygodnie przed końcem życia ludzie zaczynają mieć dziwne wizje, te same sny. Obserwując w tym czasie ponad trzynaście tysięcy umierających pacjentów, eksperci stwierdzili, że osiemdziesiąt osiem procent ludzi ma niezwykle wyraziste sny w przeddzień swojego odejścia. Okazuje się, że być może jest szansa, że będziesz wiedział, kiedy zbliża się twój koniec. Wystarczy zwrócić uwagę na swoje senne marzenia. Pytanie, czy jesteś gotowy, by znać tą wiedzę. Przemyśl to dokładnie. Naukowcy opisują kilka rodzajów snów, które mają nas ostrzegać, że nasz czas się kończy. Pacjenci, którzy już niedługo mieli odejść z tego świata, w siedemdziesięciu dwóch procentach przypadków we śnie komunikowali się ze zmarłymi krewnymi i przyjaciółmi, doświadczając jednocześnie ciepłych i pięknych uczuć. pięćdziesiąt dziewięć procent pacjentów w swoich ostatnich snach pakowało walizki lub kupowało bilety. Generalnie wybierali się w ostatnią podróż. Niektórzy byli już w pociągu lub w samolocie, a czasem znajdowali obok siebie dawno zmarłych krewnych, z którymi radośnie się komunikowali. dwadzieścia dziewięć procent pacjentów również widziało we śnie swoich bliskich i przyjaciół, ale wyłącznie takich, którzy dalej żyją. Wreszcie dwadzieścia osiem procent obserwowało w swoich snach różne wspomnienia z przemijającego życia, pewne wydarzenia, które pozostawiły przyjemne wrażenie. Wyjątkiem były osoby młodsze, którym w swoich ostatnich dniach najczęściej śniły się zwierzaki, które rozpoznawały, a które już straciły życie. Doda przewidziała wojnę, Polska jest następna. Link do filmiku na ten temat w opisie.
Doda przewidziała wojnę, Polska jest następna. Link do filmiku na ten temat w opisie.